Witam was w odcinku. Mm, to jest będzie, być może będzie to kiedyś seria, teraz jeszcze nie jest to serią. O... No ale jeśli kiedyś będzie to serią, no to... Y, co ja robię? No to fajnie. Mm, no i tak, to jest, słuchajcie, na tej se-, te, ta seria opiera się głównie na tym, że będę zwiedzał takie mapki w Minecrafcie, będę sobie ściągał i będę je sobie oglądał. I o to głównie tutaj chodzi, więc zobaczmy sobie. Tutaj siedzę w takim wielkim budynku, jestem na dachu takiego wielkiego budynku. No i kiedy nie będziemy oglądali, jak to w środku wygląda, no bo w środku, uwierzcie mi, no nie ma nic. Ja już to sprawdzałem w środku, no, no nie ma nic. Po prostu. Tylko podgłośnimy sobie, może będziemy teraz lepiej słuchać. Bo tak, mm, jeśli będę mieć na przykład głośniej tutaj, to być może będzie mnie lepiej po prostu słychać. I ustawienia po prostu gry będzie trzeba później wyciszać, żeby wam to nie przeszkadzało i bo mnie bardziej słychać. No dobrze. To sobie tak. Ja mam jak jaki wieżowiec, że chmury jakoś wyłączymy. Opcje graficzne. Mm. Chmury wyłączone. O, teraz wszystko widzimy. Na tym wieżowcu sobie staliśmy. To jest jakiś biurowiec, myślę. Tutaj jest jakiś chyba mieszkalny. Też to jest jakiś właśnie mieszkalny taki. Duży ten mieszkalny. Tu mamy chyba jakiś sklep, bo jest taki parking, ym, na dachu. Tu być może jest sklep, bo tak zlecimy niżej, żeby go tak móc obejrzeć. Już po tych kratach trochę bardziej jak więzienie. Nie, to jest taki parking, to jest parking bardziej. Parking, bo to jest, to jest jakiś chyba kolejny wieżowiec mieszkalny. Mi się wydaje, że to jest mieszko-, y, właśnie wieżowiec mieszkalny. Tutaj widzę, że niedokończone jest. To chyba też kolejny jakiś biurowiec. To jest taki budynek wielki z obsydianu, to, to, to jest bardziej mieszkalny, ale nawet podłóg nie ma. Tutaj mamy y, kolejny jakiś biurowiec, no i to w nocy to też nieładnie wygląda, bo tak świeci, przynajmniej powinno. To jest jakieś, nawet nie wiem co to jest, taki, znaczy bardziej taki biurowiec, no bo no widok, taki budynek właśnie do mieszkania mi nie pasuje, to jest na pewno jakiś biurowiec albo właśnie blok mieszkalny. Czy to gdzieś prowadzi? Tak, na drugą stronę wieżowca. Mamy kolejne budynki, tu mamy parking. Tutaj mamy takiego biały, taki biały duży budynek, taki blok. To jest taki blok. Tutaj mamy kolejny taki wieżowiec mini mieszka-, mieszkalny, to kolejny wieżowiec mieszkalny. A to był bank, tylko że jak to ja sobie trochę powysadzałem. No ale zobaczcie, to tak wygląda w środku.
O, to jest tylko trylion bloków, które pospadały z góry, bo zostały wysadzone. Albo się osunęły. Także tak to wygląda w środku. No mówię, nic ciekawego. Lecimy. Ile bloków, żebym tutaj złapał. Dobra. No i to było lądowisko dla helikoptera. No tu gdzieś był jeszcze jakiś parking z autostradą, z tego co pamiętam. O! Znaczy nie parking, tylko wjazd na autostradę. To był parking. To jest jakiś parking. I tu jest wjazd. Tu można lecieć sobie dalej, znaczy jechać dalej na dół. Gdzieś tam. Albo wjechać. Tak. Yy, I spaść. I pojechać dalej tej tutaj. Albo tutaj dalej. No i to jest takie dwustronne. Kolejne takie wieżowce różnej maści. No i to jest w sumie całe miasto. Nic więcej jakby tutaj nie ma. Także... Mm, tylko to jest jeszcze prawie. Ustawienia graficzne. Weźmy sobie na trzydzieści dwa czanki. Mamy teraz trzydzieści dwa czanki pola widzenia. Dosyć dużo. Wcześniej miałem dziesięć czanków. Okej. Na tle miasta tutaj się tak o, pożegnam z wami. No i dajcie znać, czy chcielibyście zamieszkać w takim mieście, czy nie. No i na pewno brakuje wam jakiegoś sklepu. A tam to chyba z tyłu taka pastelowa, może tam szkoła, to sobie jeszcze tam polecimy. No ale możecie napisać w komentarzu, że właśnie chcielibyście w takim mieście mieszkać. O, tam jest jakaś szkoła, może to jest, albo uniwersytet jakiś. No takie lekkie lagi są z powodu tych trzydziestu dwóch czanków.
Może jednak uniwersytet jakiś. No ale wygląda ładnie, albo jakieś muzeum, albo coś. Tu mam jakąś willę może. Tutaj parking, albo to jest jakiś też taki teatr. Nie. To jest, moi drodzy, stadion. Zapomniałem o nim. W sumie nie wiem nawet, do czego to jest. Co to za kort jakiś. Jeśli wiecie, do czego to jest, to dajcie znać. Na pewno nie jest to parkour, no bo się potem nie tak nie da skakać. Ale tu się da wejść. Tu się wchodzi, widzę wyżej. Tutaj. No dobrze, moi drodzy, się pożegnam teraz z wami, tak już naprawdę się pożegnam. Mm, na tutaj. Dajcie znać, czy chcielibyście w takim mieście mieszkać czołem.